To trzech razy sztuka i próbujemy przejść może wieżę. Ale właśnie wybiera kostka. I to już po raz trzeci. No właśnie, bo już creeperów nie padają na hita. O, i zaraz ja padnę. Zaraz ja padnę. Dobra, speed. Nie! Wysadźcie i creepery! No, cykl nieźle działa. No i nice, udało mi się, no. Kurde. To było easy. I tym razem bez umierania. No co ja w poprzednim razem też mi się udało, ale wiecie, o co mi chodzi. Niby biczem, najgorszą bronią, jaką można tego było wymyślić, no ale to już kostka mnie wybierała, nie ja. Nie ja. Jakie zwierzątko by mi teraz pomogło. Czyli lama. Dobra. Bum. Dobra. No lama mi sobie może pomóc jeszcze, nie? Tamtego typka. Bum. Dobra, dzięki. Nie! Wodka. Niby da się jeszcze kierować to. Ochotę. Ty jak na razie, jak na taki set, no to jeszcze radę jakoś to przeżyć, kurde. Albo wiecie. Już taki przyzwyczajony do tego trybu. Zazwyczaj ginąłem jak idiota. Punkt. <laughs> O nie. Najgorzej, kiedy jak chcesz, jakby oczekujesz na jakąś, nie, na jakąś zmianę broni, no to już właśnie w tym przypadku, no to już nie pyka. Być może dobrze, że mam też uderzenie z gardą.
Nie wiem, czy w ogóle cykl mi cokolwiek daje, bo też mogę też trochę zranić. Bo jak już stwierdziłem, że dobra, no, wezmę sobie bicz, najgorszą broń. EWT wezmę sobie cykl, żeby jednak były jeszcze większe obrażenia. Oj, to chyba będzie tamto piętro już. Tak, to już będzie to piętro, którego takim beznadziejnym setem nie da się przejść. Chociaż ciekawe, co mi teraz wydropnie. Jedynka. Ale nie wiem, na co zamienić. O nie. Ale nad... Dobra. Szóstka. Dobra, czyli nic nie zmieniam. Dwójka. Tak można kombinować. Okej, czyli mogę chyba już niestety wywalić. Na co? Skowe Dagoni. Prezent niespodzianka. Tak jest. I może jeszcze... Nie mogę przejść raz i... I może też nie wiem. Eksplozja bestii. Bo mamy tutaj lamę. Dobra, trudno. Ryzyk fizyk. Dobra, EWT mogę jeszcze w tych... O! Da się jeszcze wykierować. Dobra. Hop. Oj, oj, oj. Teraz kuszy. Pocisnąć. Oj, oj. Trochę lipa. Teraz lipa. Aj! No w tym momencie nie wiem jak, no. Albo teraz po tamtej stronie powinienem. Jednak. Znaczy tak. Znaczy tak. I tak z samych stron będę. Albo będę ich trochę od... Nie, muszę z kuszy niestety.
Ale jednak szybko mi się odnawiają artefakty. Czy mogę trochę spamować nasionkami? Hop. Cyk. Bo mam jeszcze w sumie Skowdagoni. Hop, hop. Kurde. Gdyby nie Skowdagoni, to chyba bym tu już leżał. Bym już tu leżał. Już bym tu leżał. Hop. Dobra. Siuka! Jak najbardziej. Uff. Leżą. Uff. No to już było, już to jest to trudne piętro już. No chyba już powoli mi się... No jednak cieplutko mi się zrobiło na serduszko. <laughs> Okej. Czwórka. Harpuny. Co mogę zamienić? Szóstka. I? No. Czwórka. Znowu i na co? Na jedynkę. Ci już nie mam totem osłonę. W sumie niby i tak już nie potrzebuję niby. Trochę ich tu się porobiło. I teraz jest trochę lipa. To piętro też jest dosyć. Nie, dobra. Spokojnie, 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 spokojnie. Hop! Ale też mi odrzucił, łapie. Tych dziadów. Hop. Uj, oj. Oj, oj. Dobra.
Dobra, jabłko. Przyda mi się. Dobra, dało radę. Ojej. Oczywiście harpuny mi się przydały. Dobra. Co mi wydropnie teraz? Czwórka. Miksturowa bariera. To znaczy, jeszcze coś ma odnowienie artefaktów. Aha. No niby spoko, bo ma teraz miksturową barierę. Ochronę chyba wezmę jeszcze i może furię? Może mi się przydać. A czekaj, w ogóle to ma... Aha, dobra, cheat, tak, dobra. Isza. O, to też jest chyba też trudne piętro, jak pamiętam. Ale nie pamiętam. Jak taki gameplay, no to nie idzie jeszcze tak najgorzej. No chociaż to jedno konkretne piętro było dosyć problematyczne. Okej, znowu grzmiący kołczan. Aha. I zamiana na... <laughs> Czekaj, ja już jestem na 20... Na 26? Tak szybko to szedłem? O, hopie. Aj, chociaż, kurde, zapomniałem się. Czy to jeszcze się respiło? Bo jak pamiętam, chyba były zjawy. Potka może? Tak. Pojawiła się zjawa. Hop. Hop. Dobra. Fajnie, że można kilka naraz może się zaatakować. Bum. Bum.
Hop. Czekaj, czekaj, jak mi się uda w ogóle tego z dwoma żyćkami, no to <laughs> to będzie śmiesznie. Piątka. Kusza. Harpunowa. Co może mi się przydać? Strzał lewitacji! Strzał lewitacji. To mi na pewno pomaga. I chyba tyle. Tyle chyba mogę wziąć. Bo wiecie, męczyłem się nie wiadomo jak długo. Dobra, lama może mi trochę pomagać. Silver pisze. Oj! Myślałem, że umrę. Myślałem, że umrę. Bo ja już wpadłem w zasięg creeperów. Ale jeszcze nie umarłem. Ale teraz jest lipa, mała. Bo ja jestem w nieciekawym miejscu. Może zrobi, nie wiem, boom? Jakiś creeper? Zrobi. Znowu? No właśnie. Nie widziałem w ogóle. Nie no, takie rzeczy to po prostu. I jeszcze cieszę się z tego powodu, że jeszcze się nagrywa, bo jakby gdyby się nie nagrywało, no to nie było zbyt ciekawie. Mamy jeszcze jedno piętro, jeszcze przed kupcem, więc może dam jeszcze radę. Czwórka. Nie, już. Czyli już to. No niestety. O nie, i to już. O nie, to już jest chyba to piętro, o nie. Jedyne, co mi zostaje, to chyba odbicie i skowe Dagoni. I tyle chyba. To nie mam potek. W sensie miksuję bariery.
Dobra. Ja muszę trochę skurzyć teraz. Mając nadzieję, że właśnie oni nie rozwalą mnie. Bo ja teraz jest lipa. Z nimi. Nie! Już myślałem. Dobra, szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko. Dobra. Lamo, rozwal ich. Bierz ich. Dobra, zregenerowałem się na szczęście. <laughs> O Boże. O Boże. Dobra. I kupiec. Róg. Na co? Piątka. Dajmy coś innego. Piątka znowu. Piątka. <laughs> Co jest? Dobra, jeden. I na co? Znowu. <laughs> Piątka. Dwójka. Dobra, czyli już nie mam cyklu. Ale mamy te uderzenie z gardą. Pszczółki. I może osłabienie. Skowet agonii. Aj, już więcej nie wezmę. No tak. Ale w sumie zbroja chyba ulepszę. Tak naprawdę. Żeby jednak było jeszcze więcej. Aha. Aha, zwiększona szybkość. Aha, dobra. Mniejsza. Ja muszę bardzo ostrożnie w ogóle teraz tym lecieć. Nie, nic nie wezmę. Już. Ojej. Ja muszę to naprawdę mocno, mega ostrożnie teraz. Bo mamy dwóch iluzjonistów. Tych dziadów. Ja mogę... Dobra. Ja muszę bardzo mocno uważać.
Cyk! No i działa? Nie, nie działa. Jedynie strzałami. Mogę chyba jedynie rozwalać i kopię. I tyle. Czyli tak trochę zajmie. Z nimi utłukę. No zachowałem chyba praktycznie każde możliwe zachowane strzały. Najbezpieczniej to chyba po prostu naokoło obejść całą arenę i tyle. Czy tak się jak to może być? No właśnie. Lama! Dawaj! Hop, hop, hop. Może rozwalić jeszcze parę naraz kopii w ogóle. Właśnie, kiedy mam tą strzałę. To jak skupiałem się w lamie, to... No to mogę trochę postrzelać. Hop. Rozwaliłem jednego? Nie. Jest dalej, jest tak dwóch. Jest tak siak, jest dalej, jest ich dwóch. Jest ich dwóch dalej. Hop. Może lama się sfokusuje. Jest! Uff. Jest! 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 Ja pierniczę! Ja pierniczę! Jest! Udało mi się, ja pierniczę. No przejęło konkretne piętro było trudne, ale tak czy siak to było... Ojeju.
Nie, naprawdę cieszę się z tego rezultatu, naprawdę. Bo to jest jednak coś. Naprawdę. To jest jednak coś. <laughs> Dobra. Mam nadzieję, że mi się spodobało. Bo mi bardzo. Udało mi się w końcu zrobić to wyzwanie, tak? No to ta trzech razy sztuka i jakby udało mi się. Wow. Także ja muszę naprawdę ochłonąć, bo naprawdę tyle emocji było, naprawdę masakra. Także co? No to tam, no właśnie, to było w sumie wszystko. Do usłyszenia. Na razie.